Dowiesz się, co jedli nasi wegańscy przodkowie, by uczcić Jare Gody, zwane również Wielkanoc. Jest to przepis na cytrynowo-lawendową wegańską babkę, którą zrobisz w piętnaście minut. Wszystkie składniki prawdopodobnie masz w domu. A jeśli lubisz moją twórczość, no to wiesz.
Do miski wsypuję mąkę, skrobię ziemniaczaną i drobny cukier. Wszystko dokładnie mieszam. Dorzucam łyżeczkę suszonej lawendy, odrobinę soli i jeszcze raz wszystko mieszam. Wlewam napój sojowy, olej, odrobinę aromatu waniliowego i sok z cytryny. Jeszcze odrobina skórki i wszystko mieszam, aż się zemulsyfikuje. Wrzucam mokre składniki do suchych i wszystko dokładnie mieszam. Natłuszczam delikatnie formę do babki i przekładam ciasto. Wrzucam do piekarnika i czekam, aż wystygnie. Teraz czas na lukier. Wsypuję cukier puder, aquafabę, odrobinę cytryny. Ucieram aż do uzyskania szklistej masy. Wlewam lukier na ciasto. Jeszcze odrobina skórki z cytryny. Trochę liści lawendy do ozdoby i